Że tam będzie dużo.
I się boksy.
Mhm.
Tak w razie czego.
Wątpię, że tam jakoś bardzo dużo osób będzie. Wydaje mi się, że na Lazy polecam.
Ja taktyka nie cofam.
E, e, dwa trio na pewno.
Postawiłem stożek, chyba nie wyszedł? O, wyszedł.
Nie, wyszedł.
Ja na haju stoję, żeby tam,
Wiem,
On ma zero H
żebyście się
wiem, wiem, jest na
P.
nie wjebali.
mnie, na mnie, na mnie, na mnie jest.
On ma sześćdziesiąt white.
trzydzieści white, trzydzieści white, da, da, da.
Nice.
Nice.
Mam lot, mam lot, mam lot, ale inny team nie spami. Okej.
A uwaga. Ja wychodzę do góry.
Wrzuciłem go na dół trochę.
Okay. Jest chill, jest chill, jest chill.
Dobra, wygrywamy co mamy H G. Hmm.
O, zone max four. Ja mogę spadować
Sorry.
Czuję.
tam.
Dałem, dałem dużo osób idzie i nie budują w ogóle nic.
Ja mam dwie papryczki jakby. Pod nami. Spróbuję. Krak jeden. Ci są krak, ci są krak, oni... O, zriftowali. Ej, wa właśnie, uwaga na rifty. Będą pewnie wlatywać.
Ta, teraz będą lecieli na nas. A my nie mamy H G, oni przejmą. Tu, coś tu jest lunch, jak chcecie.
To do góry. Nie, możemy w sumie chyba iść.
Okej, okej.
Wydaje mi się, że będziemy...
To do góry może trochę. Bo zaraz górka.
Ja strzelam do tych pod nami. Krak.
Rozwalam drzewo.
Dead jeden.
Yy, przy strefie, przy strefie ile osób?
Ej, kolapsują, dead. Zabiłem
Ile osób przy
Ja
tego, co
strefie?
to co chwilę łączę.
kolapsował.
Biały, biały, dead. Kolejny ze strefy.
Nice.
Nice.
Nice. Ja wchodzę do góry.
Jakieś debila tu są. Ci ludzie kurwa, nie wiem, co się dzieje na tym samym haju. On kolapsuje mnie. Dobra.
Dead, biorę, ma, biorę loot. Mam pięćdziesiąt pięć prawie.
Dead.
Nie, nie ma dnia jeszcze.
Od boku sobie podejdź, jest tak, tak łatwo fragować od boku.
Ej, krak?
Dead.
A. Nice.
Minus sto.
Oj, wszyscy pod górkę będą wchodzić.
W zonie, lunche. O, ja nie mam ammo akurat. Tu farmi macy, sto.
Ma, ma, maców nie mam, maców nie mam, maców nie mam.
Idę po ciebie.
Dead.
Chodź, chodź, chodź.
Z, już wchodzę.
Zaraz ci tam.
O
Masz
O, chłop mnie
fuck.
pieczone.
zablokował.
Masz flapera.
Nie podniosłem.
Kurde, jaka szybka ta strefa, ja zaraz zginę od niej.
Mam. Mogę ci flapera dać, jak chcesz.
No, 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 potrzebuję.
Czekaj, bo ty pod nami?
Masz jeszcze jednego.
No, to ci on dał. Trzeba jakoś zejść.
Ja schodzę tym
Nie, ammo demki.
Da link.
smakiem.
Da, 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 da.
Ammo M-ki nie mam. Ammo M K?
Paduję, paduję.
Okej.
Rzuciłem dead.
Ostatni typ. Zakręć szybciej.
Tak, mam wiecie.
Tutaj.
Ja się wybijam.
Dead.
Nice.
Nice. siedem, sześć, okej, trzynaście.
Inaczej. Walnę sobie biga.
Otworzyłem tam na nich, uważajcie. Masz.
Mamy ze trzy albo cztery pady, więc będziemy sobie wszystko padować chyba.
Ja mam dwa, ja mam dwa.
No ja nie mam kogo.
Ja mam jednego.
Piję siorba.
To masz, to masz, nos.
To padujemy po prostu.
Aha.
Kto stawia?
Mogę postawić krótki czy wysoki?
Chyba, chyba... Krótki może...
Wysoki, wysoki.
Obojętne.
No dobra, to stawiam.
Mi się wydaje.
Uwaga, bo tam się... Tam chłopy postawiły podłogę i dostaję hity. Ja na low, na low ground lecę.
Ja, ja, ja na H G idę od razu. Będę nam turtlował już, ja nam buduję turtla.
Okej.
Ja jestem z tą
Chodzę do, gó- do góry do niego.
Ludzie są...
W sumie ej, ciężko tu wejść.
Wiesz co? Chodź podajemy po prostu sobie znowu.
Dwie minisa. No dobra. Dawaj.
Ja nam buduję full tarp.
Lec, idę.
Już nie mam twardych.
Ja mam twój, mogę ci dać.
Mogę ci też dać, masz.
Masz całe moje.
Próbujemy rzucać. Jakieś gówno są to.
Ja mam harpun, to weźmy się razem trzymajmy, to teraz
Ty, tu chłopy po prawej.
Na mnie można podmienić, typy są z drewna full.
rozrzucimy.
Idę.
Yy, ma, ma ktoś Peredita?
Chodźcie, chodźcie, szybko!
Nie, ja nie mam. O!
Sprawią nas, sprawią nas.
Podmieniłem, podmieniłem, podmieniłem typa!
Prawie mnie też. Nice.
Jest tam.
Daleko, daleko.
Daleko, daleko, no.
Minus sto jeden.
Macie pada? Spadujmy, spadujmy tak krótkim.
Nie, nie mam.
Mam, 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 ja mam, ja mam. Chodźcie.
Pos.
Tutaj. O, chłopy nas to.
O tu typy.
O kur...
To, nie możemy teraz.
Ja schodzę w dół. Tutaj chłop jest. Podmieniam. Uciekł.
Chuj skaft.
Ja schodzę w dół, na sam dół. No ja nie mam maców prawie. No, jestem dead.
Dostałem strakę totalną.
Ja jeszcze nie miałem maców.
O, za pierwszy mi weźmie, ta? Ja pier... Imagine.
No ja nie miałem maców.
Znajdziemy zaraz jakiegoś Macieja, co sobie będzie biegł po naszych budowlach. Je, jaki ma timing.
No to przed nami typy. Chyba musimy, no.
No.
Dajmy może w górze póki co i wylądujemy, nagle jakieś dobra okazja będzie.
No.
Ile na H G jest typa? Jeden, jeden, dwa.
O, pewnie trzy.
Dwóch widzę ja tylko.
Trzeci się w na peperze.
No.
A. Ta. Nie wiem, próbujemy na nich? Nie, to nie.
Nie, bo nie ma co.
To gdzie?
Na razie glajdu, jak się zacznę to...
Ja, ja glajduję w dół, bo oni to zaraz, zaraz nas zobaczą, to będzie lipa wtedy.
Dobra. Ląduję na tobie.
sto czterdzieści, sto czterdzieści typ.
Nice. Ja mam zero.
O fuck, to jest...
Muszę się wyleczyć. Daleko za on.
Yy, lunch?
Czekaj. Masz jakieś leczenie?
Eee, no.
No.
Trzeba zlunchować.
Chodź tu.
Dużo maców.
Spadaj, spadaj.
O, mega, ja już...
O kurwa.
Trzeba budujcie strefę po prostu.
Dead.
Nice.
Tylko ja będę dead pewnie.
Macie prawie full mocy.
Dostałem killa. Ja
Okej. Ja tu turtuję. Jak do mnie dotrzesz, to będzie szera.
raczej nie. Dobra, jednak się udało.
Okej.
Masz flopera jeszcze?
Nie, już nie.
Chodź do mnie, szybko.
Idę.
Strzelaj to. Nie, poszedł stąd.
Tu jest, tu nad, nad nami jest, nad nami jest chyba.
Dawaj, dawaj, dawaj. No, wyszedł. Daleko. Ja mam mało maca.
Budujcie zamiast nie.
Okej, to ja idę. Idziesz?
Idę, idę, idę.
Plecy tam zostawiam w jednym momencie otwarte.
Dead. Nie wezmę go.
Sześć teamów zostało, więc nie wiem, dużo duo i solo chyba.
Niż dziś.
Ja.
dwadzieścia white. On saja chyba jest ten chłop.
Nie, nie, nie.
Dead.
O, nice, nice, nice. Zabierz?
Macie to.
No.
Jesteście chyba jedynym duo, tak szczerze, i wszyscy są solo.
Ja mam maców, ja mam zero maców. Idę za tobą.
Wiesz co się wpierdalają?
Nice, dobry pomysł. <laughs> Dobry pomysł, serio.
Dead.
Vanish nie ma macu.
<laughs> Wiem o tym.
Jesteście jedynym duo, wygrywacie to, macie dwa na jeden na jeden.
Wejdź, wejdź do mnie, wejdź do mnie, wejdź do mnie. Ja będę gościa staja.
No tak, już wchodzę.
Masz, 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 masz.
O fuck, tam jest są macy.
Sprojcie ich.
Też maca nie miałem.
Czekaj, gdzie oni są?
Jakiś macie, siedemdziesiąt.
A drugi gdzie? O. Co weź to?
Nice.
Nice.
Ostatni.
Weź sobie masę z niego. Krak. One H P ma. Jak mnie to wybiło? Nice.
Nice. Pod nami też.
Ajajaj.
No pod nami.
Podmianka, podmianka? Nie, no co robimy?
Uciekł.
Może wyjdźmy, co?
Do lewej, do lewej możemy przejść, chodźcie.
Dawaj, sprawdź go, sprawdź.
Dobra, wyjdźmy, idźmy, idźmy, idźmy do, do tego tartla. Tu jest nasz.
Ja do góry poszedłem.
Cofa się. Chodźcie tu, oni tu może wejdą.
O kurde, jak... O to taka daleka strefa. Co jest?
I ma, i ma nie?
Ta, no, lunch musi. O k***a.
Dostać laser. Na lunch.
Ciekawe, kto użył. Plecami wchodzą nam do turtla.
Tu.
Nie, wyjdź, wyjdź, musimy iść, musimy iść.
Tu idę. Podmieniam.
Nie możemy teraz ten, skupić się na fragach, musimy...
Tak, idę, idę, idę. Ej, bo ta strefa jest szybka, idziemy,
Walę wysokiego.
Launchpad, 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 launchpad.
musimy iść. No, no, no.
Jak najdalej, jak najdalej, ja tu spróbuję. Najwyżej nas wyleczę trochę ten.
No, no, no.
Wchodzę trochę wysoko.
Jestem.
Buduję nam tego. Czyli...
Już.
Zrobimy plecy.
Jesteśmy razem.
Może zrobimy to. Pa, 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 trzydzieści pięć.
Szukajcie refresha, ja będę turtlował.
osiemnaście.
Jesteście we dwoje.
Tu, tu, tu.
Da, da, da. Dobra, dobra, go.
Ja turtluję nam.
Ja idę tam. Ja.
O kur... Uciekaj, uciekaj!
No, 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 chill, chill, chill. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Jesteśmy w zonie? Chodźcie.
O kurde, jaka ta strefa jest szybka.
Cofa.
Weź splaszuj, splaszuj.
Tu podmieniają, uwaga.
Nie się, w prawo idzie, patrzcie. Jeszcze tylko.
Tu pod nami. Okej.
Nie jesteśmy second high'em przypadkiem?
Ja już nie mam twardych, ja już nie mam twardych. Nie, nie wiem.
Ja będę próbował.
Ja mam, ja mam, masz, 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 masz.
Zedytowali się.
Mam full, pa.
Co ci dropnął?
Masz to.
A, bo ja mam wziąć, okej.
No. <laughs>
Może spray faktycznie.
Żeby was ten.
Tylko zabudowywujcie górę.
Jest tam, pa! U, minus osiemdziesiąt.
Tylko górę zabudowywujcie.
Ja po...
Dobra, my tu chill.
Kolapsuję haja. For fun. Spadli, ale się <laughs>
<laughs>
O Boże.
połączyli już.
Jeszcze się cofa.
I, no, no, no.
Tu, tu, tu pod nami będą.
Uwaga, uwaga. Okej, czekaj, bo strefa idzie.
Okej, już idźmy, idźmy, idźmy.
Musimy iść, ja już nie mam twardych.
Okej, okej, ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę.
Ja mam tylko drewno też.
Ale jest giga daleko.
Uwaga, otwieram tu plecy.
Ja, ja mam papryczki i możemy teraz sprawdzić A G na papryczkach, jak chcecie.
Maja?
Dobra.
Możemy spróbować. O kurde.
Ale...
Jestem u góry.
Okej. To chcemy próbować?
Na papryczkach w- wlatujemy?
No, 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 bym tak spróbował chyba, no.
Możemy spróbować, możemy spróbować. Ja mam jeszcze flint knocka.
To masz, macie.
Dobra, ja jadę.
Trzy, cztery, dawajcie.
Dawaj.
Ja krankuję po prostu dziewięćdziesiątki.
Ja też. sto? Mam zero.
Ja też. sto, sto siedemdziesiąt.
Ja mam zero.
Dead. Drugi ma zero.
Nice. Ja mam też zero.
Mam H G, mam H G.
Nice.
Potrzebuję finisza.
Ja, ja mam bardzo zero. Mam pięćdziesiąt A P. Nie mam leczenia. O. Ej, bo musimy zejść, ja nie mam maców prawie.
Jeszcze mam, jeszcze mam. Woda, woda, woda.
Musicie zejść.
Do wody, do wody, do wody.
Ja do wody lecę.
Dobra, lecę też.
Minus siedemdziesiąt.
Cracked. Do zona, do zona, do zona.
Minus sto czterdzieści.
Nice.
Nice.
Let's go!
<laughs> Let's go.
A! God place'y, God place'y! Ta, też wyczaiłeś, co?
Dawaj, spadamy, spadamy.
<laughs> No, no. Pat, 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 pat daję.
Stawaj, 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 stawaj.
Oj, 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 dostałem.
O, fuck! Ja chilluję. Ej, gdzie lądujemy, gdzie lądujemy?
Ja też.
Bo nie przemyślałem tej operacji.
Najlepiej tutaj.
Ej,
Kurwa, jak ty tak nisko jesteś.
No bo ja z mo...
Ej, ja, ja nie wiem.
Ty minus sto i mam...
Uważaj, potem możesz mieć zaraz.
Ej, w boksie!
D, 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 zabiłem, zabiłem!
Nice.
Idę, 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 nice.
Ja też dead. Tam jest mój... O, fuck! Nie wierzę, że zginąłem, jeszcze pewnie fraga nie dostanę.
Podmieniam.
Dobra.
Ten box? Uciekł, uciekł, mamy haja. S?
Nice.
Spray. Oj.
Czekaj, czekaj, weźmy sobie do zony.
No, no. Żeby na, nam ktoś nie wleciał przypadkiem.
Muszę zejść. Szedłem po...
Spraję w dół. O, ja mam czterdzieści ammo dałem tylko.
Cofa się. Nie, to idzie w pizdę gdzieś. Ja też mam czterdzieści.
Minus trzydzieści. pięćdziesiąt krak. Robię predita i ich podmieniam don't care. Ale żeby mnie nie zboksowali jakoś. Nie, ja nie mam ammo D M-ki, musimy grać pod placement.
Wiesz co? Wiesz co? Rób imo tak, że sobie szukaj takich, co idą ze strefy, wychodzą i ich tapuj, żeby killa może dostać.
Nie. No dobra. Mogę spróbować tych pod nami podmienić z predi, to może bym zabił.
Nie mogę złapać tego.
sto? Dead jeden?
Nice.
Pod nami.
Nice, chłopaki, czterysta dwadzieścia punktów.
Dobiłem.
No, biorę masy w ogóle.
Idź, idź po ammo. Cofa się. Mamy high, high tam. Ten.
Idę, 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 idę.
Mam dwanaście ambarki.
Masz, masz pawę. Mam trochę z niego.
Dobra.
Nie wiem, to jest taki O P ten preli.
Kurde, ja tu z jedzeniem przychodzę normalnie jak w kinie się czuję.
On sobie wejdę ultimate'a.
Nagrywamy to. No jest się. Piewiga, żeby być safe.
Tak, tak.
No dobra.
Masz?
Nie wiem, czy jest sens ultimate.
czterdzieści white pod nami.
Ma, masz trzysta pięćdziesiąt maców, chillujesz. Mixon ma pięćset maców, w czym dwieście pięćdziesiąt twardych.
Dobra. trzydzieści pięć.
Wygracie na heal w razie czego. Mixon ma dwie, dwa flopery.
No, ja mam dwa flopery. Masz te, to masz i ten, a w sumie ty masz mniej H P, to mogę ja grać.
No masz, masz, masz.
I daj mi też twoje flopery.
Nie mam, nie mam.
Nie masz? A.
On...
<laughs>
<laughs> nie, nie tego ogląda.
A, tak.
Tam są macy jakieś.
Wiesz co, ja schodzę. Dead?
Nice. Dobra, idę z tobą.
No, dobij, bo może będzie floper.
Nie wiem, gdzie on jest już.
Do nich uciekł.
Ej, plecy.
No. Dostałem z pleców.
O kurde, plecy i to...
Krankuj, krankuj jak ja, krankuj jak ja.
Mnie zrzucili.
Jadę.
Ja jem flopery.
Gdzie jest kurwa zon?
Zostań, żeby nie mieli lutu.
O, nice.
Nice!
Dawaj.
No a...
A. Chodź tu. Chodź tu.
Zobacz. Moje, moje.
Góra, góra, góra.
Nie moje. Race pika też próbuję, uważaj. Nie, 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 musimy wycofać.
Ja trzymam górę. Wiesz co?
Mamy papryczkę jak chcesz.
Lecę flintlockiem. Chodź do mnie, wejdź na, do mnie na haja.
Wow.
Polecę znowu.
Flopera sobie zjedz, vanish.
A, jakiś team się we mnie. Ja mam, nie mam leczenia. Masz o, Blue Hill?
Nie. Tak, mamy jeden splash. Nie wiem, czy to się warto.
Weź jeden.
Ho, ho, tu chodź, chodź, zejdziemy. Kogoś na dole się wbijemy szybko.
Czekaj chwilę.
Nie, nie, tutaj na pewno nie.
Oni może dobra. Ile czasu?
Nie wiem, czekaj po prostu.
Jeszcze zostało siedem minut.
Mam, mam, mam free bitkę! O.
Nie, nie. Weź jebnij tego splasha. Chodź do mnie.
No, trzeba kogoś się tu bić.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Ale nie w nich, nie w nich, oni mają za dużo H P. Znaczy są w trójkę i...
Chodź do mnie, chodź do mnie. Tu, tu, tu. Patrz.
Ktoś jest? Nie, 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 no teraz to już...
Właśnie. Dobra. Wejdź, wejdź, wejdź.
Mam na... Nie wiem, co możemy sobie zrobić.
Możemy wejść do jednego kona gdzieś i jak będą sobie biegli.
Chyba mam luncha. Wyjdź na zewnątrz. Do mnie.
Czy sześć minut.
Ja też mam luncha.
To nasza budowla. Nie, nie nasza. Nie wszystko.
Zejdziesz, zszedłbyś do mnie tu?
Ta, jestem z tobą.
A mam godlayer. Paduję stąd.
Możemy luncha.
No.
Nie sta- o. H G?
pięć minut zostało.
Nie, nie. A mam zero.
To nieźle. O fuck, ale się wybałem.
Dead?
Zabierz?
Próbujcie teraz jak najwięcej killi czy coś, nie wiem, bo pięć minut zostało.
No.
Nice. Nice.
Imagine. Tu typ ma minus sto ode mnie. I dostał H P teraz. Ma sto pięćdziesiąt jakoś.
O ty kurwa.
Mam.
Dobra.
I potem rift w, kol w tych kolejnych sobie polecimy na H
Sobie.
Ty, chill, proszę.
G.
Wiesz, co można podmienić stąd jakby, nie? To a ten typ na lewo? Typ na lewo ten co podmieniał?
Spaju, spaju, spajujemy!
Ej, tata!
Patrz, jaki free kill.
Go, go, ta! Go, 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 go! O, uciekł, uciekł.
Dobra, Rozik. Dawaj.
Dobra, go! Teraz,
O!
Nie dawaj!
teraz, teraz, trzydzieści krak.
Musimy się white, musimy się white.
Fuck.
Wbijamy się?
Nie, no nie.
Nie, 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 za daleko, za daleko.
A nie, bo se, go, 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 go.
Lunch.
Lunch.
Chodźcie, lunch. Wiesz, potem teammate ci jego przyjdą i co zrobisz?
Dostałem killa jakiegoś.
Nice.
No i to mi się podoba! Pewnie z tego, co przespamiliśmy.
Ej, tu na dole, pa, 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 sto? jeden H P, jeden H P. Tu. Demo sto. Dead.
Teraz riftujemy?
Nice, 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 nice.
Do, dobijam.
Nie wiem, czy teraz. Nie wiem, moglibyśmy. Chcecie?
Go, go, go.
Ta, bo za daleko, za daleko jest.
Macie pada?
Dobra, go, go, go. No i, i lećcie po prostu tak, wiecie, na gliderze.
H G? Albo odpalmy, odpalmy na razie, odpalmy na razie.
No, no, no i zobaczmy, zobaczmy, czy może zaraz będzie free.
Imo, Imo H G free. Wygląda, jakby spamili mocno i oni...
Może zaraz, może zaraz wlecimy na kogoś.
Ostatni, ostatni jest mocno...
Czekajcie.
Oni się nie biją?
Nie, no nie wiem co oni...
Wlećmy na te... Czekajcie. Na ultimate zaraz możemy wlecieć.
Przemyślmy, przemyślmy to. Dobrze. Trzeba to dobrze przemyśleć, to jest ostatnia gra.
Czekajcie, niech on se przejdzie, niech on...
Nie możemy spier...
Ej!
On jest tu sam?
Dobra, to jest free, on jest sam! Go fast,
Nie, no nie jest sam.
Go, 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 go!
teraz, teraz, teraz! Go, go, go!
Nie no, jest duo, ale...
Go! Don't care. Box sto, zero, sześćdziesiąt white, mamy H G, S A, zabiję go jeszcze.
Nice. Tylko gdzie jest on? Musimy trochę dropnąć.
Dobra, go, free win.
Ta, troszeczkę. Dajcie razem dropmy, razem dropmy.
Ja nie mam twardych, mam sto twardych.
Ma, ma, masz, masz, masz i, i buduj.
A możemy póki co drewno, może twarde na koniec.
Dobra.
Ej, uwaga! Ha, y, launchpad.
Ta, lunch ją.
Żeby nam nie przejęli.
Będzie pro. D, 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 bierzcie go!
Debil, to on
Nice, nice, nice.
Dwa, dwa G jakiś.
wbijaj.
Uhu, S A!
<laughs> Słuchajcie, trochę niżej.
<laughs>
Ej, dajcie mi ammo do M K, bo mam trzydzieści, jak macie.
No, ja mam trzydzieści, ta no.
Kurde.
Ja mam dziewięćdziesiąt, zaraz wam dam.
trzydzieści daję.
Ma, macie tu trzydzieści.
Daj trochę.
Ty, bo to brzmiało strasznie, to dwa flaki.
Minus sześćdziesiąt.
O, dostałem minus sto.
Dobra, jesteśmy in.
Masz Mixon flopera.
Zaraz killa jakiegoś złapię.
O Boże! O! O!
Dobra.
O! Dwa fragi!
Mola stance.
Dwa fragi zrobiłem!
Okej.
Nice.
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 Ej, tego?
trzydzieści w kewa.
Solo tam jest, solo.
Fragujmy teraz.
Idź po haju, idź po haju. Weźcie, zejdźcie, zejdźcie sobie na horagi.
Ja schodzę trochę.
Jak to się, jak jedna osoba z was się, to do góry.
Ta, trzy, zero, zero, dead, jeden.
Nie, nie, no fuck. That. Nice. That.
Ja idę. Idę się wbijam.
Ale fraguję, ale fraguję, chłopaki. I'm fragging out.
Dead.
O.
O, plecam. Jestem dead.
Dobra, wejdź do góry już, wejdź do góry.
Ta, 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 bo próbuję nam hagi odbić.
Nie wiem, chłop się w zonie gdzieś jak ja to.
Jakby fragi ważne, ale nie możemy też stracić wina.
Dwa na dwa na dwa na jeden.
Masz white heal, masz white heal? Masz white heal?
Nie, nie.
Okej, siedź na górze, siedź na górze.
Macie dwa na dwa na jeden na jeden.
Tak.
Dwóch solo, jedno duo. Spróbujcie do góry.
sześćdziesiąt. Dead. On siedzi w zonie.
Macie dwa na jeden, dwa na jeden. Free, free, free.
Chodzę wyżej, żeby nie odbił.
No jest, wygrywacie to.
Spamię, spamię go. Skolapsowałem?
A nie ma masy chyba, a ma.
Crack.
Nie mam modemki.
Aj.
Masz modemki?
Nie, mam zero.
Okej, ja też. Mam tylko pompę.
Zabijajcie go z pompy.
Double edity rób.
Dawaj!
A, dobra, ja go zabijam.
That.
Nice.
Nice.
Nice!
No jest.
Let's go! Uuu, eso! Ładnie.
Ej, bo my jesteśmy gdzieś... Top dziesięć?
Mam nadzieję, że git jakieś miejsce jest. Uuu! Top trzy! My jesteśmy top trzy! Pod względem trio.
A to... A zaraz jeszcze tym innym do... Do jedenastu poczekaj.
No nie, no już koniec gry, już, już koniec, no już nikogo chyba nie wczyta.
Do jedenastu poczekaj. I wtedy będzie ten.
No nie chcę mi się, screenuję teraz, lepiej wygląda.
<laughs>